Ekoplaneta.
Kuba Pochwyt, witam w kolejnym wydaniu Ekoplanety. Podobnie jak w poprzedniej audycji jesteśmy w Parku Jordanowskim w Radlinie, gdzie zorganizowano siódmą edycję rodzinnego festynu ekologicznego. Wydarzenie zostało zorganizowane przez Stowarzyszenie Forum Firm oraz Miasto Radlin. Mówi Marek Gajda, rzecznik prasowy Radlińskiego Magistratu.
To już kolejna edycja pikniku ekologicznego, rodzinnego pikniku ekologicznego, który robimy razem ze Stowarzyszeniem Forum Firm. To takie stowarzyszenie nasze lokalne zrzeszające przedsiębiorców, którzy włączają się w nasze działania z zakresu edukacji ekologicznej. Dzisiaj stoiska między innymi programu Czyste Powietrze, nasza ekodoradczyni, także stoiska wodociągów. Takich działań ekologicznych trochę w ostatnim czasie w Radlinie się dzieje. My cieszymy się, że przy okazji fajnej imprezy rodzinnej można troszkę przemycić tego przekazu ekologicznego.
Taki przekaz przemycali również przedstawiciele radlińskich wodociągów ESOX na czele z Anną Bubulą-Nagrabską, wiceprezesem zarządu.
Od zawsze są nam bliskie wszelkie wartości proekologiczne. Wiąże się to nie tylko z naszą bazową działalnością, ale i z tym, w jaki sposób postrzegamy świat. Na naszym stoisku, jak co roku i jak trzysta sześćdziesiąt pięć dni w roku, zachęcamy oczywiście do picia kranówki.
Dlaczego warto pić kranówkę?
Za każdym razem powinniśmy się zastanowić, czy naprawdę chcę być uzależnionym od sklepu, od tego, czy jest ta woda dostępna właśnie w sklepie okolicznym, czy chce mi się brać tą wodę półtora litrową, pięciolitrową i targać ją na któreś piętro w domu, w bloku. Czy jesteśmy pewni, że ta woda w butelce była dobrze przechowywana? Weźmy pod uwagę, że wody butelkowane, które są dostarczane do sklepów, bardzo często są przechowywane w pełnym słońcu. Są w butelkach plastikowych. Plastik niestety nie jest aż tak odporny na wysoką temperaturę. Zastanówmy się.
A woda z kranu jest zdrowa, jest bezpieczna?
Woda z kranu przechodzi wszelkie niezbędne badania. Mamy harmonogram badań sanepidowskich, które regularnie wykonujemy. Badania jakości wody są dostępne na naszej stronie internetowej. I żeby w ogóle mogła ona w kranie płynąć, musi spełniać oczywiście wszystkie warunki. Co ciekawe, woda w kranie jest tańsza.
Podsumowując, pijmy kranówkę.
Oczywiście i zachęcamy do tego. Zachęcamy do tego, żeby miksować sobie smaki, owoce, do tego, żeby zastanowić się, jaka woda najbardziej nam smakuje.
W trakcie rodzinnego festynu ekologicznego można było między innymi spotkać się z pszczołami, o których opowiadała pani Joanna Langrzyk z pasieki Victoria z Czyżowic.
Jak bardzo ważna jest rola pszczół w środowisku?
No, myślę, że to nie będzie przesadą, jeżeli stwierdzę, że bez pszczół nie byłoby życia, nie byłoby nas. Zapewniają pożywienie, myślę, że w ogromnej mierze dla całej ludzkości i rzeczywiście, gdyby nie te małe, bardzo pracowite owady, no to myślę, że niewiele by nam tutaj zostało już czasu na, na ziemi.
Czym zajmują się pszczoły? Dlaczego one są takie pożyteczne?
To znaczy tak z punktu widzenia pszczelarza, naszych klientów, którzy zaopatrują się u nas w produkty pasieczne, czyli miody, ale nie tylko, bo i pyłek pszczeli, i propolis, no to pszczoły produkują miód, ale to jest tak w zasadzie taki produkt uboczny, bo ich głównym celem i zadaniem jest po prostu zapylanie. Pszczoły i wszystkie pszczołopodobne owady są po prostu zapylaczami i tego no, nikt inny w przyrodzie nie zapewnia. Tylko właśnie zawdzięczamy to ciężkiej pracy pszczół.
Czy w dzisiejszych czasach hodowanie pszczół to jest trudne wyzwanie?
Jest to bardzo trudne. Czasami wydaje się, że to jest prosta sprawa, ale naprawdę wymaga to wiele wysiłku, wiele pracy, ogromnej wiedzy, no i przede wszystkim doświadczenia, no i trzeba to po prostu kochać.
Jak my wszyscy możemy pomóc pszczołom?
Każdy może pomóc pszczołom i to są naprawdę proste rzeczy. To akurat nie wymaga żadnej wiedzy specjalnej ani przygotowania. Przede wszystkim powinniśmy zadbać o to, żeby wokół nas było jak najwięcej roślin przyjaznych pszczołom, czyli przede wszystkim nie wykaszać bardzo nisko trawników, zostawić trochę tej dzikiej roślinności, ziół, bo to naprawdę jest ich główny pokarm. No bez tego one po prostu głodują. Także zapewnijmy im dostęp do pokarmu, czyli rośliny, nie tylko te modne teraz iglaki, ale też jakieś drzewka owocowe, krzewy. To nie tylko będzie przyjazne pszczołom, ale również pięknie będzie wyglądało w naszym otoczeniu.
W tym wydaniu audycji Ekoplaneta to już wszystko. Kuba Pochwyt, dziękuję za uwagę i do usłyszenia.
Ekoplaneta. Audycję dofinansowano ze środków Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach. Za treści przedstawione w audycji dofinansowanej ze środków Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach odpowiedzialność ponosi redakcja.